Witam, tutaj Ibiś, a to jest 10. odcinek z tego, jak on się nazywał, Sky Factory. Tak, patrzę sobie właśnie, co tu do zrobienia jest ogólnie. I najważniejszą sprawą będzie automatyczne sitko, co już oczywiście zacząłem robić. Wy sem nie myślicie, że ja nie zacząłem, oczywiście, że ja zacząłem. C, E, V, E. Kurde. Sieve. A nawet skończyłem. Mamy automatic sieve. Bo sitko jest bardzo ważne. Tu są te generatory, które są akurat niepotrzebne. Ale mamy sitko i to dobrze. Sitko się przyda. Dobra, sito jest postawione, ładnie wygląda. Później się przeniesie to sito. I co? Sito jest? Jest. Nigdy w życiu nie używałem Automatic Sieve, także zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle pasować mi będzie to sito. Także no cóż. Dorzuc. Zjadłem obiad. Dopiero. I sobie teraz postanowiłem nagrać odcinek z Sky Factory. Odcinek 10, odcinek 11. O czemu nie? I zobaczmy, jak to sitko będzie pracować. Z tego co widzę, to pracuje ono dobrze. Chyba. Prądu jest zdecydowanie za mało, ale fajny deszczyk jest. Ui. Ui. Pada śnieg, pada śnieg. Gravel pada. Je. Ale fajne. Ale fajne. Fajne, nie? No.
Bardzo fajny. Podoba mi się. Za mało prądu. Prądu jest zdecydowanie za mało. Dlatego trzeba będzie poradzić coś na to, że jest za mało prądu. Ale że mamy Survivalist Generator. Znaczy Survivalist Generator. Sitko automatyczne to już nie będzie tak źle jak do tej pory. Trzeba będzie jak najszybciej zrobić dobre źródło zasilania. A chodzi mi tutaj o... Nie wiem o co. Sand. Co dostanę z piasku? Jak przemielę piach? Z piasku dostanę kwarc certusowy, yellorium, amber. A dusta? Redstone, glowstone, blaze powder, certus quartz, bone meal, gunpowder. Dobra, to mogę pół staka sandu i pół staka dusta. Kto mi zabroni? Chyba nikt. Dobra, więc nie jest źle. Tu się mieli. Pra 2, pra 2. No. Kable. Koble, koble, koble. Kable będą musiały być długie. I będą musiały starczać aż do tamtąd. Czyli dosyć daleko. Co nie? To tak. No. Więc zaczniemy może od tego, że muszę zabrać ten flint stąd, bo jest on tutaj przeszkadzający. Włożyć go tutaj na przykład, bo tutaj nie będzie przeszkadzał. Kolejną sprawą jest to, że muszę iść spać. Ciup. Tak. To jest właśnie kolejna sprawa, jaką muszę zrobić. Kolejną sprawą, jaką trzeba zrobić, to jest P, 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 S, S, P, P. Tak, tutaj na pewno będzie to. O! A po co to jest? Po to, żeby wyciągać cobblestone'a. A tu musi być buffer. Buffer musi być. I po prostu musi być. No, tak. Dobrze. I tak, tutaj będzie... Co będzie tutaj? Tutaj powinno być mielnik.
Mielarka. Mielarka jest potrzebna bardzo. Ale najpierw potrzebne jest źródło prądu, czyli generator. Generator. Combustion. Particle. Solar Flux. Co to jest za mod? Solar Panel 1. Mirror. Dobra, to jest tanie. To też jest tanie. A ile to daje prądu? Zobaczymy. Lustra to jest szkło. Szkło mamy mało. I aluminium. Aluminium będzie dużo. Zawsze. Ingotów potrzebuję. Czy ja mam aluminium? Jest. I to dużo. Mamy tylko 2T, trochę mało. Ale to nic. I szkła potrzebuję. Ciuk. Dobra. I więcej potrzebuję tego. Jak on się nazywa? Piasku? Tak. Owszem. Trzeba zrobić mielarkę. Pulverizer byłby dobry, ale nie. Pulverizer daje po dwa produkty, a ja potrzebuję jednego produktu. Więc chyba Sagmill będzie lepszy. Którego nie mam. No cóż, później się zrobi. I sobie zmielmy trochę piasku. Bo piasek się przyda. Dobra, prądu jest mało. Ale czy to mi przeszkadza? Oczywiście, że nie. Dobra. Czego potrzebuję? Szkła. Szkło mam. Dobra. Dziób. Aluminium.
Drewno. Noga mnie boli. Ale co tam? Ciuk. Tanie to jest bardzo. I się stakuje. Solar Flux. To nie daje za dużo, ale w dużej ilości? W dużej ilości może być dobre, nie? No. To jest pewien pomysł. Na razie to tutaj będzie, bo nie mam kabli. A tutaj se może być na razie, nie? No. Chyba survivalisty dają więcej. Ale to zdecydowanie jest tanie. Bardzo tanie. Ale wymaga dużo redstone'a niestety, czego ja nie posiadam. Więc niech mi się zmieli trochę dusta. Niech się dust pomieli. Bo dust mi jest bardziej potrzebny <clears throat> na tą chwilę. I tak, mamy automatyczne sito, co jest oczywiście ogromnym ulepszeniem. Tak, szukam czegoś, ale nie wiem czego. P, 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 P. Farming Station, Ender Passion, Craft the Chunk Loader, Create, no, Dobra. Jest parę questów zrobionych. Świetnie. Dobra. Mieli się pięknie, ładnie. Jeszcze mogę dopomóc temu. Samemu mieląc ręcznie, ale... Ale czemu?
Pocio. Tak, jednak mielenie ręczne na razie jest szybsze. I lepsze i w ogóle. Więc na razie trzeba rozwiązać jeden jedyny problem, czyli prąd. A najlepsze do tego będą survivalist generatory. Które co kosztują? Kosztują 3 redstone. To nie jest może wybitnie dużo, ale zdecydowanie jest to pewna liczba, której nie jestem w stanie w tej chwili zaspokoić. No, szybciej. Szybko, szybko. Pyroclastic generator. Dobra. Co to się nazywa? Pyroclastic generator. Fajnie. No, szybciej, szybciej, szybciej. Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej. Kurde, szybciej. Szybciej. Powoli to idzie. Jak krew z nosa. A krew z nosa szybko leci. To nie tu. Szybko, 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 szybko. Ks, ks, ks. Dobra. Dawaj to. Ty też, dawaj połowę. Szybko, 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 szybko. Szybko, miel. Miel to. Nudne trochę to, nie? Dlatego właśnie zaraz zakończę odcinek, bo nic nie robię. <laughs> Wiem, nuda. I tak, mam nadzieję, że między odcinkami narobię trochę tych generatorów. Wiem, mówię to za każdym odcinkiem, że coś zrobię i nic nie robię. Bo jakoś mi się siedzieć nie chce poza odcinkiem na tym świecie. W przeciwieństwie do PWWM-a.
A, wy jeszcze nie macie PWM, no tak. <laughs> Głupi ibiś. PWM będzie dopiero za tydzień, nie? No. Pewnie. Że tak. Głupi ibiś, przecież wy jeszcze nie macie PWM-a. Yeah. Painted Fruit, coś tam. Nieważne. Dobra, widzę, że to za dużo prądu pobiera. Zdecydowanie. 40 RF-ów na tych to jest za dużo. Ja nie mam tyle prądu. Redstone Reception Coil. Muszę zrobić tych dużo. Bo to dobre będzie. Photovoltaic Cell. Photovoltaic. 2. 4. Kurde, to musi być dobre. To musi być mocne. Generation 4000. Dużo. Ten najlepszy jest dobry. A to jest bardzo tanie to. Te solar panels. Robimy kwiaty. Będziemy robić kwiatki słoneczne. Tak kiedyś były robione. Nie no, żartuję, nie mam tyle redstone'a, chociaż to stanie. Ale generuję tylko dwa RF-y na tick. To mało. Ale generuje Survivalist Generator? Nie pokażę mi, ale dużo. Dobra. Tu mam 4T. Okej. No dobra, to chyba tyle. Nie będę przecież głupoty nagadał. Nie będę głupot przecież gadał, jak to jest niepotrzebne, tak? Fotowoltaik. No, więc w sumie mogę tylko jedną rzecz powiedzieć, także dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że nie martwcie się, co się skończyło, bo nowa rzecz nadejdzie. I na razie. Cześć.